Woda w Polsce jest szczególnie deficytowym towarem. Czy PiS przez te 4 lata trochę nie pokpił sprawy? W tej chwili mają ruszać jakieś programy, ale wydaje się, że przez 4 lata niewiele się działo niestety.
No absolutnie jest to nieprawdą, ponieważ w pierwszej kolejności musieliśmy rozwiązać sprawy wynikające z tytułu zaniedbań, które po poprzednikach odziedziczyliśmy w zakresie w ogóle przygotowania prawa wodnego. No przypomnę, prawo wodne miało już rozpocząć, ten program powinien zacząć się w 2014 roku, a w tym momencie, w tym czasie w ogóle nie było przyjęte prawo wodne. W związku z tym pierwsze działania były skierowane przede wszystkim na uregulowanie spraw formalno-prawnych i ominięcie tych kar ogromnych, które groziły nam ze strony Komisji Europejskiej.
Czy to oznacza, że poprzednia ekipa nie wykorzystywała pieniędzy i nie robiła koniecznych, wymaganych przez Unię inwestycji?
No niestety stało się tak, że dopiero po przyjęciu prawa wodnego mogliśmy ruszyć ze wszystkimi inwestycjami, bo do tego czasu perspektywa budżetowa w zakresie wszystkich inwestycji wynikających z gospodarką wodną była po prostu zablokowana. W związku z tym dopiero w roku 2017 rozpoczęły się faktycznie te działania. Te działania skutkują niestety takimi opóźnieniami. Oczywiście sami mamy do siebie dużo uwag, że ten czas jednak nie został skrócony, ale wszystko wymaga notyfikacji, uzgodnień z Komisją Europejską, a te młyny mielą, sami wiemy, bardzo powoli.
Sama legislacja troszkę uwag ma, tak?
W związku z tym dzisiaj stoimy w takiej sytuacji, że chyba wszyscy są świadomi, jak istotną sprawą jest problem wysychania rzek, jakim problemem jest po prostu brak wody w Polsce.
Część tych inwestycji jest ogólnokrajowa, ale część dotyczy samorządów, które jak wiadomo no, nie bardzo mogą sobie finansowo poradzić z tym, żeby udźwignąć ciężar inwestycji. Inwestycje wodne są chyba droższe niż inwestycje drogowe. Czy PiS przewiduje w przyszłości podobną pomoc dla samorządów, jak to zrobiła na przykład z drogami lokalnymi?
Oczywiście, że tak. Właśnie ten program rozwoju retencji ma na celu skumulowanie wszystkich możliwych środków do realizacji, a więc przede wszystkim wsparcie samorządów, może inaczej, nie wsparcie samorządów, ale w oparciu o samorządy zbudowanie właśnie programu, który jest finansowany odgórnie, bo to nie tylko przecież RPO, ale i same Wody Polskie, które mają inwestować, jak i inne programy już centralne mają służyć do wydatkowania tych środków w gospodarkę wodną. Oczywiście proszę zwrócić uwagę, że Aby rozpocząć inwestycje fizycznie, potrzebny jest cały proces projektowy. Jak to w przypadku dróg możemy to bardzo wydatnie skompresować w ramach oczywiście jednej inwestycji, tak tutaj mamy ogromne oddziaływanie na środowisko, mamy ogromne oddziaływanie Komisji Europejskiej w związku z tym, ale i również organizacji ekologicznych, gdzie negocjacje, wiemy, różnie się mogą skończyć.
Są długie.
Dlatego, aby rozpocząć zgodnie z prawem i dokończyć tą inwestycję, należy ją przygotować prawidłowo, a to zabiera bardzo dużo czasu.
W jakiej perspektywie możemy się spodziewać takiego przynajmniej względnego uregulowania tych spraw? Ile to zajmie lat? 5, 7.
7 lat. Założyliśmy, że tak jak trwa perspektywa budżetowa, wszystkie inwestycje, które teraz zaczynają się w tym programie, muszą się skończyć w 7 latach.
I one są kompleksowe, dotyczą całej Polski i kwestii suszy, i kwestii powodzi, tak?
One są Tak, tak, to wszystkie inwestycje dotyczące gospodarki wodnej.
Uregulowania delikatnego.
Oczywiście, jak to mówię, tych inwestycji jest za mało, ale nie chcemy wprowadzać czegoś takiego, jak mieliśmy do czynienia, nie wiem, chociażby w przypadku Malczyc czy Świnnej Poręby, gdzie budowało się 30 lat, wszystko zależało od budżetu państwa, przychodził następny rząd i wycinał jednym cięciem pozycję budżetową w tym zakresie. W związku z tym to zostaje całkowicie odstawione, jeśli chodzi o finansowanie, tylko i wyłącznie inwestycje wpisane w program wieloletni, które będą miały początek i koniec finansowania, są po prostu zagwarantowane, jeśli chodzi o realizację i tylko i wyłącznie w okresie 7 lat. Oczywiście plus N plus 3. Mamy jeszcze ten bezpiecznik w postaci programu unijnego, perspektywy unijnej.
I na koniec, co my Polacy możemy zrobić, żeby oszczędzać wodę, tak po prostu w ramach swoich własnych możliwości?
Znaczy ja myślę, że ta świadomość jest coraz większa w Polsce, przede wszystkim jeśli chodzi o marnowanie wody. Też z drugiej strony nie możemy wprowadzić czegoś takiego, że woda w Polsce będzie droga, bo to jest po prostu dobro, które powinno być dostępne dla każdego. Oczywiście komisja bardzo mocno naciska na nas, aby właśnie poprzez ceny regulować to zużycie wody.
Ceny, tak?
No jest to bardzo zły kierunek, bo przecież z drugiej strony spowodujemy negatywny wpływ na gospodarkę. W związku z tym ta woda musi być, nie może być bezwzględnie tania, ale musi być dostępna i nie stanowić dużego obciążenia budżetu takiego domowego. Dziękuję.
Rozejrzyj się.
Jeśli nie będziesz wystarczająco uważny, rzeczywistość, którą znasz tak dobrze, może zmienić się nie do poznania.
Zostało ci pół litra wody.
Co byś powiedział, gdybyś mógł przekazać sobie wiadomość z przyszłości? Powiedziałbyś, że susza to poważny i narastający problem. Powiedziałbyś, że samo zakręcanie kranu nie wystarczy, by uratować się przed jej skutkami. Przekonałbyś siebie, że trzeba uczyć się magazynować wodę, zbierać deszczówkę na własne potrzeby, rzadziej myć samochód i nie podlewać kwiatów wodą zdatną do picia. Powiedziałbyś, że warto wspierać rozwój małej i dużej retencji, która chroni nas w okresach suszy. Gdybyś mógł przekazać sobie wiadomość z przyszłości, powiedziałbyś: Woda.
Halo?
Pamiętaj o wodzie. Wody Polskie. Dbamy, by nie rozdzwoniły się telefony z przyszłości.